Siema, z tej strony Łachim. Zapraszam was do oglądania moich śmiesznych albo fartownych klipów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dziękuję za wbicie tysiąca subów. Lecimy po dwa tysiące, brakuje bardzo mało. Zapraszam. I widzimy się już niedługo.
Ach, Amo mio, Bruderherz, was machst du denn?
Oh mein Gott, nein, ich hab keine Waffe.
Amo mio, Habibi, was machst du denn, Digga?
Das war, ich hab keine Waffe. Ich, der steht direkt neben mir. Vor mir.
Egal, ich will dich, Bro. Spaß, ich sterbe jetzt sowas von.
Oh, oh, nein!
Ah, egal, Bro, lass liefen.
So knapp. So knapp daneben.
<laughs> Amo mio. Egal, Bro.
Äh, Lachen, bist du YouTuber oder was?
Genau.
Also okay. Tschüss.
Jak chcesz, no... Już nie ma.
Ja tam nie chcę, wiesz.
Co tu kurwa jest? Co tu kurwa jest?
No one w ogóle nie walczą już. Dobra, jest tutaj w ogóle. Co jest?
Ty, widź, trafiłem go skanerem!
Niemożliwe. Widziałam twoją śmierć.
O!
Ja nie wierzę!
Nie no. Ta pompa jest takim gównem.
Za... Uuuu! Kto to dostał?
Citizens report a pedestrian struck by a vehicle on uh, Vinewood Boulevard. Struck by a vehicle on uh, Vinewood Boulevard.
Co ty gadasz?
O.
No. Dobrze.
No ja jestem kurwa zasmucony trochę, bo kurwa jest Ghost Rider.
Co ty gadasz?
Ja pierdolę! Ty kurwo jeba! Ja pier... Kurwa. Ten se kurwa po oceanie jeździ. Uuu.
No, zajebisty z tym jest.
Yy. Aha.
Co? Co? Ja pierdolę. Nie gadaj. No, nie może silnika dotknąć, nie?
No właśnie nie dotyka chyba. I było tylko jedno miejsce takie właśnie, gdzie był lekki spadek.
No to mogę.
Uuu. No i...
Tu już mogę normalnie sobie stać.
A.
Ja pierdolę.
No ten idzie mnie zatopić. <laughs> Nie pierdol! Nie pierdol! Nie.
<laughs>
Ja pierdolę, nie wierzę w to. I dostałeś wiadomość, że został uszkodzony twój samochód?
Nie. Nie.
Jak to nie?
No nie.
Ty, to może działa jeszcze.
Może.
A ty, a ty wyszłeś od niego, czy automatycznie ci wyszło?
E, nie. Co się...
Mogłeś nie...
Co się stało?
Co?
E. Patrz!
Co jest?
Auto. Auto zleciało prawie na nas.
Ty widzisz go?
No auto. No jest auto w wodzie tam.
No widzę. A ty widzisz tego typa, co tam sobie idzie normalnie po...
Ja robię.
Kocie Barku, co tu się odjebało?